Siemanko wszystkim na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku przetestujemy no taką latarkę. Nie wiem, czy będzie widać. Cztery diody, na cztery diody. Koszt takiej latarki to 24 zł. No i idziemy właśnie w ciemności sprawdzić. Wiadomo, tutaj na takich ulicach, gdzie jest jasno, no to nie, ale jak za chwilę będziemy w ciemności, no to sprawdzimy. Wybaczcie za ten mój głos, ale powiem wam, że no mam strach, mam to adrenalinę. No. No. Powiem, że nie jest adrenalina, jest strach, no. Zwłaszcza przy takiej ciemności. No i powiem tak. Jak na razie bardzo dobrze świeci. Włączę mocniejsze światło. No. Na kamerze tego nie będzie widać, ale ja nawet widzę, że coś tam jest, że nawet coś tam jest odblaskowego, czyli no z daleka widać dość, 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 dość dobrze. No. Czyli taka latarka jest przydatna. No na pewno lepsza niż kurde, samochód właśnie w tym jest teraz. Na pewno lepsza niż w latarce, to na pewno. No i lepiej widać na kamerze, to tak może nie widać, ale ja to doskonale widzę i powiem wam, jest przydatna, ona mniejsza i większa, nie? Także no.
Ocena jak za 24 zł na Madro, jakby kto co nie wiedział, że co to jest Madro, no to taki centrum handlowy z różnymi przedmiotami, bazarek można to inaczej nazwać. No. Inaczej można to nazwać bazarek. No. Powiem wam, ani kamery nie chcę wyłączać, ani latarki. Bardziej że ja idę naokoło po ciemku. Pierwszy raz coś takiego, więc naprawdę zmysły w głowie to są tysiące. Tym bardziej, że za dnia to wiecie, jak spotkasz sarnę, to tam za dnia nic ci się nie stanie, a jak spotkasz to sarnę o taką porze w nocy. Teraz ja mam na 4 diody włączone. No to lepiej widać. To, ale na 2 już tak średnio, więc mam tu na maksa. Zasięg. No powiem wam, że parę metrów jest, na przykład 50 metrów, no to tam będzie. To tak wielki plus. Plus taki, że jak latarka ma długi zasięg świecenia, no to jest na plus, powiem. Powiem wam szczerze. No. A i teraz mi się przypomniało, że na przykład jak ktoś idzie za wami, no to <laughs> można powiedzieć, test latarki, taki nocny spacerek wieczorny. Bym mógł iść tędy, ale jest chodzę, no. To jak tam powiedzieć? No, przypomniało mi, jak ja teraz rozglądać za sobą i na przykład ktoś za wami idzie i wiecie, że zwrócicie na to uwagę, że co za wami, ktoś za wami idzie, nie? No to kurde, gałąź, na taka głupia gałąź, powiem wam, potrafi przestraszyć. No. Nie, taka głupia gałąź potrafi przestraszyć, no. I wracając do tematu, no to powiem wam, że jak zobaczycie kogoś z tyłu za sobą, no to nie świecicie latarką z tyłu za sobą, tylko głowę odwracacie.
I mianowicie jak już zobaczycie, że ktoś za wami idzie, no to udajecie, że go nie widzicie i świecicie latarką cały czas przed sobą, nie? Ja teraz muszę świecić pod nogi i naprzeciwko siebie. No. Już tam są zabudowania, to już, no, żeby nie wzbudzać podejrzeń, wiecie, o co chodzi. No. I to wszystko, co bym chciał powiedzieć. No. Zasięg takiej latarki to jak jest bardzo, o, nawet tam znak oświetlam, teraz już tak słabo, ale już z tej odległości potrafię znak oświetlić. No. To chyba wszystko, co bym chciał powiedzieć na temat tej latarki. No, jak idziecie takie o spacery, no to oświetlacie wszystko dookoła, co się da. Krzaki, jakieś gęste drzewa, ze względu na to, czy jakieś zwierzę nie jest. I czy o, nawet do kościoła sięga, no to jak stąd do kościoła jest tak z 50 metrów, to trochę łapie, łapie, no. Dobra, ja już będę kończył. Czy coś jeszcze bym chciał powiedzieć? To wszystko, no. Tak jak mówię, oświetlacie to wszystko dookoła, nawet co jest za wami, dla własnego bezpieczeństwa. No jak zobaczycie, że coś się odbija, albo coś się świeci naprzeciwko wam, nie idźcie się wycofać, albo idźcie w innym kierunku. No bo to może być zwierzę, a zwierzę wieczorem, no to wiecie, jak to jest. No, mi się udało przez test latarki zrobiony, 8 minut taki spacerek naokoło mi przeszedł. No i powiem wam, oceniam tą latarkę jak na zasięg koło 20 do 40 metrów, tak moim zdaniem. No to 8 na 10. No, cena za 24 zł to dam 9 na 10. A, i zapomniałem powiedzieć, że to jest na ładowanie na prąd. No. Także czy to plus, czy to minus, no to zdecydujcie się sami. Trzymajcie się ciepło. Na razie.